これで OK よ。
Wszystko gotowe.
それより説明す るから聞いてね。
A teraz się skup, bo chcę ci wszystko wyjaśnić.
いい？ これがワールドワイドウェブを見るブラウザー。
To jest przeglądarka internetowa. A tutaj wpisujesz adres strony.
ロケーションってとこに URL を入れるの。C T P の。
HTTP.
それで。
I co teraz? Jest.
Ryukiko! Daniel-san. Tadokoro-san. Yamete! Yamete! Oni-chan.
Oni-chan.
Moshi moshi.
Zupełnie inny. Co to ma znaczyć?
どうしてこんなに？
Kim jesteś? Kim jesteś? Kim jesteś? Kim jesteś?
Ale cyce.
Ayaya.
Ajaja, ajaja, ajaja!